Maserati Mistral. Maserati Mistral to jeden z klasycznych modeli włoskiej marki Maserati, który zadebiutował w latach 60. XX wieku. Jego historia jest związana z rozwojem marki, a także z potrzebami rynku motoryzacyjnego w tamtym okresie. Maserati zostało założone w 1914 roku w Bolonii przez braci Maserati. Przez wiele lat marka koncentrowała się na wyścigach i produkcji samochodów sportowych, zdobywając uznanie dzięki swym osiągom. Po II wojnie światowej Maserati zaczęło produkować samochody osobowe, które były bardziej dostosowane do potrzeb konsumentów. Lata 50. przyniosły rozwój modeli takich jak Maserati A6, a później 3500 GT, które zdobyły popularność dzięki swojej elegancji i osiągom. W 1963 roku Maserati wprowadziło model Mistral, który był następcą modelu 3500 GT. Nazwa Mistral pochodzi od wiatru, który wieje w południowej Francji, co podkreślało sportowy charakter pojazdu. Projektantem Maserati Mistral był Pietro Frua. Samochód charakteryzował się nowoczesną, aerodynamiczną sylwetką, co było nowością w tamtych czasach. Wnętrze samochodu było wykończone wysokiej jakości materiałami, co podkreślało luksusowy charakter marki. Mistral był oparty na podwoziu modelu Maserati 3500 GT, ale wprowadzał różne innowacje techniczne. Zastosowano w nim silnik rzędowy sześciocylindrowy o pojemności 3,5, 3,7, 4,0 litra o mocy 235, 245 i 265 koni mechanicznych. Mistral był dostępny w wersji coupe oraz roadster. W wersji coupe wyprodukowano około 850 egzemplarzy. Maserati Mistral pozostaje jednym z klasycznych modeli marki, który cieszy się dużym zainteresowaniem wśród kolekcjonerów i miłośników motoryzacji. Jego elegancki design oraz osiągi sprawiają, że jest to pojazd, który wciąż inspiruje i fascynuje. Mistral jest również ważnym elementem historii Maserati, symbolizującym przejście marki do nowoczesności w latach 60.